Jedna rzecz w tworzeniu muzyki powoduje, że prokrastynujesz, odkładasz wszystko na potem i właściwie czujesz niepokój związany z tworzeniem, a w konsekwencji blokuje cię to i myślisz sobie, mam blokadę twórczą, nie mam weny i właściwie nic z tego nie wynika. A chodzi tutaj o pewność siebie. Wyciągaj wnioski z popełnionych błędów. Błędy są spoko i one są elementem tworzenia muzyki, ale w sumie wszystkiego, co się robi w życiu, bo błąd też sygnalizuje, że jeszcze tego nie umiesz. Gdy zaczniesz myśleć po tym, jak ćwiczysz po tygodniu piosenkę i pomyślisz sobie, nie, no nie wychodzi mi granie na instrumencie albo nie mogę tego zmiksować i myślisz sobie, pff, to jest bez sensu, nic, tylko popełniam błędy, no to się nie rozwiniesz. Ale gdy pomyślisz sobie, okej, co mogę zrobić lepiej? Ja sobie w takim momencie, w którym gram i mi nie idzie, albo ćwiczę śpiew i mi nie idzie, mówię sobie, mam prawo popełniać błędy, mam prawo popełniać, ponosić porażki, mam prawo zrobić źle ćwiczenie, bo to sygnał, że się jestem w stanie teraz czegoś nauczyć, bo jest to na tyle trudne, że wymaga ode mnie większego skupienia, większej uwagi i znalezienia nowego sposobu, nowej techniki. Przechodzę do drugiej rzeczy. Zapomniałem czego. Robić rzeczy, które są wyzwaniem. Musiałem spojrzeć sobie na ściągę. To wiąże się z błędami, no bo jeżeli robisz w kółko te same rzeczy, które są proste, faktycznie nie popełniasz błędów. I możesz chwilowo myśleć, super, posuwam się do przodu, jest to super radość stworzenia. Ale po pewnym czasie myślisz, stoję w miejscu. No bo właśnie, dlaczego stoisz w miejscu? Bo nie popełniasz błędów, bo nie robisz niczego, co przesuwa cię do przodu. Gdy za długo się zasiedzę w tym samym ćwiczeniu, na przykład śpiewu, to okej, myślę, już go opa- opanowałem to ćwiczenie, ale potem już ono nie sprawia też radości, ale też nie podnosi mojej pewności siebie, ale podnosi to tylko pewność siebie i wiarę w to, co robię w momencie, w którym też się w tym wspieram. Czyli na przykład mówię sobie, każdego dnia się czegoś nowego uczę. Super. To, co do siebie mówisz za każdym razem, ma ogromny wpływ na całe podejście do tworzenia i myślenia o robieniu muzyki. Bo jeżeli myślę, nie mam talentu, jesteś beznadziejny, jestem do dupy, nic mi nie wychodzi, nigdy się tego nie nauczę, no to jaka jest szansa, że się nauczysz? Jak tworzyć więcej i być pewniejszym siebie podczas tworzenia? W mojej książce Po prostu twórz, a zostało mi trzydzieści ostatnich egzemplarzy fizycznej książki.
I trzecia rzecz to konsekwencja, ale związana z codziennym robieniem rzeczy. Nie odkładać tego jutro, pojutrze, tylko siąść pół godziny z instrumentem, poćwiczyć. To i tak będzie lepsze, nawet jak nie idzie, bo zawsze są takie dni, w których masz wrażenie, że nie idzie. Przesunięcie się przez ten dzień, w którym stoisz w miejscu, jest przezwyciężeniem swojej słabości, ale też zdaniem sobie sprawy, okej, muszę mieć pokorę, bo pokora też zaprowadzi cię dale, dalej. Wtedy wiesz, okej, muszę jeszcze nad tym popracować, więc nie budujesz, nie pompujesz swojego ego w sztuczny sposób, gdy potem się okazuje, że wielu rzeczy nie potrafisz, więc masz wysokie mniemanie o sobie, nie poparte niczym, ale takie sztuczne mniemanie o sobie, które tylko i wyłącznie może powodować złość na siebie, złość na innych i chęć odrzucenia, tworzenia, obrażenia się na świat. To ja nie będę tworzyć, skoro świat mnie nie docenia. Pożądanie tego prowadzi też do takiego smutku twórczego, no bo jak pożąda się właśnie tego, żeby klaskali ludzie, to gdy się tego nie otrzymuje, to jest się smutnym i nie chce się tworzyć. A jednak nawet wielka gwiazda, która gra, nie wiem, na stadionach, to tylko to jak nie jest w studiu, to nikt mu nie klaszcze. Musi umieć, mimo to, że nie ma poklasku i tego wszystkiego, robić muzykę. Rozwijać się, jeżeli chce tym być dobra. Robiąc rzeczy konsekwentnie, wznosi się też twoje zaufanie do siebie, no bo bez zaufania ciężko jest uwierzyć w to, że jesteś w stanie rozwijać się. No bo jeżeli wiesz, że przez miesiąc poświęciłeś godzinę na granie na instrumencie albo robienie muzy, no to nie ufasz sobie, że będzie to w stanie się rozwijać. Ale jak wiesz, że poświęciłeś godzinę dziennie przez trzydzieści dni, to już wiesz, okej, jestem w stanie sobie zaufać, żeby zaplanować pewne działania na przyszłość. Muzyka i same podejście do tworzenia przekłada się na inne aspekty życia. No bo muzyka to jest trochę styl życia, myślenie o tym, jak ją robić, rozwijać, bo tu nie chodzi tylko o to, że będzie się robiło muzykę, ona zaraz przyniesie pieniądze, sławę i będzie super. Trzeba właśnie zadbać o całą swoją dobrostan, o to, żeby mieć energię i siłę. Najgorzej mi idzie, kiedy myślami jestem gdzie indziej, kiedy czuję jakiś lęk, niepokój, stres. Umysł krąży tam, a lepiej, żeby on krążył tutaj, był spokojny i skupiony. Rozproszone robienie muzyki przez godzinę będzie mniej produktywne niż trzydzieści minut pełnego skupienia z czystym umysłem.
Dochodzę teraz do piątej rzeczy, która pozwala oczyścić umysł i dla mnie jest to rodzaj medytacji, ćwiczeń oddechowych, które pozwalają wyciszyć umysł. Troszeczkę uporządkować to, żeby nie być tak zestresowanym, żeby kolejnego dnia móc przyjść do studia, ćwiczyć, robić muzykę czy inne rzeczy i też to wpływa na inne aspekty życia. I warto sobie o tym poczytać, a tak naprawdę trochę w skrócie opowiem też może, na czym ta medytacja polega, że tak naprawdę skupiasz się na oddechu, zamykasz oczy, skupiasz się na oddechu i to jest trudne na początku wytrzymać pięć minut, bo zaraz myśli uciekają i szaleją, jak nie będę mówił jak, bo one są po prostu szalone wtedy, ale nawet takie dziesięć minut codziennie bardzo uspokaja umysł. Pisanie dziennika. To też brzmi często, szczególnie dla mężczyzn, tak niepokojąco, co ja będę pisać dziennik jak jakiś nastolatek, ale tu chodzi nie o pisanie dziennika, wstałem i zjadłem śniadanie, tylko spisywanie jakichś takich myśli w sposób luźny. To, co przyjdzie do głowy dziesięć minut, żeby też wyrzucić z siebie jakieś niepokojące myśli, które nie tylko wiążą się z muzyką, ale też i z innymi aspektami życia, przez co potem to rzutuje na to, jak się tworzy, jaką ma się chęć do produkowania, do ćwiczenia rzeczy, do rozwijania swoich umiejętności, teorii muzyki, miksu, masteringu, może promowania, marketingu, bo to jest bardzo złożone pole, żeby odnosić sukces w tworzeniu muzyki. A nawet jeżeli jest to hobby, to te hobby może rzutować pozytywnie na inne części życia poprzez skupienie się na tym i pracowanie nad sobą poprzez muzykę. Muzyka jest czymś terapeutycznym, nie tylko w tym wymiarze relaksującym tu i teraz, ale może być w długoterminowym do całego życia. Jak tworzyć więcej w tym samym czasie? Jak pozbyć się wewnętrznego krytyka, który ci mówi, nie masz talentu, jesteś beznadziejny. Jak radzić sobie z prokrastynacją i co robić, aby móc czystym umysłem tworzyć więcej muzyki i lepiej się rozwijać i żeby też to rzutowało na inne rzeczy. To wszystko jest tutaj w tej książce, w której opisuję podejście do tworzenia muzyki. Link jest w opisie na dole. Ostatnia szansa w najbliższym czasie, żeby zamówić tę książkę w papierowej wersji. Dziękuję i do zobaczenia w kolejnych filmach. Elo!